Siema, siema. W dzisiejszym odcinku będzie kibbeling z tego oto sklepu rybnego. No tak. Pyszota, pyszota, ja właśnie jestem też w sklepie rybnym i będę sobie jadł kibbelingi. Świeżutkie zrobione, wiesz. Pyszne będą. Siema mordy, siema mordy, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będzie test kibbelingów. To jest holenderski mega, mega przysmak rybny. Zobaczcie, jak pięknie ta ryba wygląda. To jest tak zwany właśnie kibbeling holenderski. Są to kawałki nie za duże, przeważnie dorsza. Jest to robione na głębokim tłuszczu, takiej frytkownicy. I dostaliśmy jeszcze taki specjalny, typowy, delikatnie czosnkowy sos. Tu, jak możecie zauważyć, jest taka przyprawa specjalna. Tu jest papryka, trochę pieprzu. No ogólnie specjalna, specjalna przyprawa do tego kibbelinga tutaj, no nie? Dobra, ja zaczynam, bo już zgłodniałem. Najlepiej właśnie brać z tym oryginalnym sosem. Nie samym czosnkowym, tylko tutaj od nich takim specjalnym. No to mega, mega smakuje. Praktycznie co piątek sobie jem taką rybkę. Wiadomo, że jest tłusta, ale jest pyszna. Zobaczcie, ile tutaj jest tych kawałków. Jeden już zjadłem, to jest powiedzmy 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 kawałków powiedzmy. To jest takie maleństwo. I to jest porcja 500 gram ogólnie. Kosztuje 5 euro. Jak na taką świeżą, dobrą rybkę, zrobioną oczywiście na miejscu. 500 gram to jest dość dużo. 5 euro. Wydaje mi się, że spoko cena. Ogólnie za sos dodatkowo musicie zapłacić 50 centów. Ja mogę się ją zajadać dość dużo, bo jest po prostu smaczna.
Po prostu mega świeży. No wiadomo, że głęboki olej, tłuszcz nie jest zdrowy, ale od czasu do czasu petarda dla mnie. Także kibbeling mamy odhaczony w Holandii. Bardzo mi smakuje. Polecam. Zobaczcie, chciałem jeszcze Wam powiedzieć i pokazać, jak ta ryba w środku pięknie wygląda. Jak malutko jest tej panierki. Znaczy to nie jest panierka, bo to jest moczone w mące i po prostu wrzucane na głęboki olej. Polecamy, polecamy i idziemy dalej zwiedzać.